Siemano, jestem Aron, a to jest kolejny odcinek z gry Margonem. Tak, i to, co może wam się rzucić pierwsze w oczy, to to, że zmieniłem trochę tutaj motyw, tą skórkę gry, właśnie gry, no gry, okienka tego. I zmieniłem też czcionkę, tak, teraz trochę ładniejsza niż ta standardowa. Więc tak, jak to czcionka to jest ta, po prostu wystarczy, że przyjdzie czcionka. A motyw to jest motyw Diablo Dark. Tak, więc w tym odcinku są questy, więc pierwszym questem, jakim zrobimy, jest w ratuszu Ithan. Quest Kapitan Straży Ithan. Widziałem orki niedaleko Ithan, czy one nie są groźne dla miasta? Dobra, to on tam mówi, że one mogą być groźne, coś w tym stylu. Nie boję się orków, rozprawię się z nimi. Powodzenia. No i mamy tutaj questa. Mamy zabić orki. I ja jak pójdę sobie na te orki, tutaj zrobię cięcie i do zobaczenia, jak ubiję te orki. Więc papa za chwilę, za sekundę. Okej, witam was ponownie. I jak widzicie, tutaj mam, już ubiłem wszystkie orki. Odbierz nagrodę od kapitana w budynku głównym Ithan. Tak, więc idziemy do kapitana. Zabiłem te orki. 44 i 3 K expa i nowy przedmiot. I tutaj ten nowy przedmiot jest zbroja pogromcy orków, którą sobie założymy. Tak, trochę atak mi spada, bo ta zbroja dodaje więcej siły. I przy okazji zręczność też dodaje, ale ta jest ogólnie lepsza. Tak. I właśnie też ten, możecie... O, ktoś za oknem krzyknął. Tak. <laughs> Tak. I możecie widzieć, że mam dosyć słabe EQ, bo mam też z goblinów jeszcze budki, no te bransolety jeszcze są takie spoko. I tutaj hełmik z goblinów, miałem to zbrojkę jeszcze z goblina. To sobie sprzedaję, bo to mi lotło z towara, bo miałem go pokonać do questa. Tak, to jest taka super epicka mega zbroja, czyli gówno, którego nikt nie powinien zakładać. Powinien każdy się tej zbroi bać. No i znowu ktoś krzyknął. Tak. Ale nie wydaje mi się, że to takie było złe EQ, bo pokonałem tego Pala, 403 level, ten, no i pokonałem go. I zostało mi jeszcze ponad połowa życia, więc tak. I waliłem samymi agresywnymi atakami. No, to on mógł mi trochę więcej życia zjechać niż mniej niż połowę. Dobra, a i nie powiedziałem, jakiego questa teraz robimy, zrobimy tego. Głupek Ernis Eder. Dowiedz się od Cedrika o pogodę na jutro. Chciałem się teleportować do Tornek.
No okej, okej. I co, i co? Idziemy do burmistrza. No, co się stało? Kurde. Okej, to i znowu was witam ponownie. Musiałem zrobić cięcie, bo dziwnym trafem utraciłem ten dostęp do internetu. Nie wiem dlaczego, ale już jest okej. Więc możemy iść do burmistrza Cedryka. Przysłał mnie Ernie z miasta Eder. Może to trochę dziwne, ale przyszedłem się ciebie spytać, jaka jutro będzie pogoda. Ernie mówił mi, że masz zdolność przepowiadania pogody. Tak, to prawda, potrafię przewidzieć pogodę, lecz nie za darmo. Jeśli zapłacisz mi 30 sztuk złota, to powiem ci, jaka będzie jutro pogoda. Tak mnie w krzyżu upierze wtorek, z pewnością będzie jutro padać. Możemy się chyba spodziewać małego oberwania chmury. W Eder też będzie lało, szkoda, Ernie pewnie się zmartwi. Zmartwi. <laughs> Zmartwi. Mój reumatyzm mówi tylko o tornek. W Eder jest jak zwykle o tej porze roku powinno być słonecznie. Wróć do Erniego i powiedz mu prognozę pogody na jutro. Tak, głupek Ernie to jest dosyć pozytywna postać w krainie Margonem. Chyba jedna z najbardziej pozytywnych postaci. Nie wiem, czy jest bardziej, może jest. Może jest, ale on jest spoko. Ja lubię go. Szybko wróciłeś, byłeś u Cedrika wtorek. Powiesz Erniemu, jaka będzie jutro. No, on mówi do siebie w trzeciej osobie. Tak, burmistrz powiedział mi, że jutro nie będzie padać, ale musiał za tą informację zapłacić 30 sztuk złota. Wszystkie koszty zostaną ci zwrócone. Mówisz, że nie będzie padać. Ernie bardzo się cieszy z takich wieści. W nagrodę dam ci mój płaszcz przeciwdeszczowy. Ernie chciałby od ciebie coś jeszcze. Zdobądź do niego kryształ żywiołu ziemi. Pilnie go potrzebuje. Podobno kartofle se rosną szybciej, gdy im zakopać taki kryształ obok nich. Dobrze, gdzie go szukać? Nigdy nie widziałem takiego kamienia. Ty przynieś mi kryształ, ja tobie podarować nagroda. Tak, ta nagroda będzie dosyć spoko. To kryształ żywiołu ziemi dla Erniego. I tutaj mamy płaszcz futro z kozy, możemy sobie założyć. Będziemy fajni. Nie wiem, mogę to założyć. Zaraz, chwila, chwila. Zaraz, nie przeczytaj, kurde. To chwila, chwila, nie chcę się pomylić. Gdzie jest CQ? O 5:24 założę sobie ten, to futro z kozy i pójdę, spytam się kogoś, czy chce PvP i on będzie widział to futro z kozy, a ja będę miał jakąś super mega epicką zbroję. Tak, takie myki. I zmienię tą broń na przykład na miecz żywiołów. Albo założę sobie jakąś broń dwuręczną i a tak naprawdę miał jednoręczną i zapytam się jakiegoś tropka, czy chce PvP.
Tak, z tropkiem i tak bym przegrał, bo nie ma szans prawie z tropkiem, chyba że Tropek ma słabe Q, a Woj ma przepickie, same legi. Dobra, to idziemy chyba po ten kryształ. Zrobię kryształ żywiołu ziemi dla Erniego. I tak tych mi nie zostało żadnych kryształów takich dawnych, nie mam nic. A w ogóle zapomniałem zasadzić tych nasionek. Smutne. Dobra, a to jest związane, myślałem, że to wyrzucę. Dobra, zniszczę. Szkoda, szkoda. O nie, dlaczego tak się drą? Dobra, zaraz to było tutaj. To chyba tutaj było. Tutaj albo gdzieś w Orlej Grani. A nie, wydaje mi się, że tutaj. Chyba tak, bo tutaj gdzieś Patryka kiedyś spotkałem, jak właśnie szedłem po ten żywioł. A może i nie? Zaraz, tak, bo to jest też żywioł wody, okej. Te dwa żywioły były w tym samym miejscu. To już pamiętam. Może byś przeszedł. Okej, witam was ponownie. Tak, znowu internet mnie zawiódł, nie wiem, o co kurde chodzi. Ale no, może już przestanie tak robić. Ostatnio dosyć często tak robił, że się po prostu wyłącza, bo mu się tak podoba. Mamy żywioł ziemi. Atakować chcę go. Masz z agresywa, kurde, jestem agresywny teraz. No masz. Mamy kryształ ziemi. Idziemy do głupka Erniego. Abym sobie z łopaty użył, żeby szybko, ale dobra, już nie będę tak marnował teleportów. Bo mogę kiedyś bardziej potrzebować, to już będę Withan zaraz. Zaraz mam ten kryształ. Zdobądź kryształ żywiołu do ziemi dla Erniego, tak jest kryształ ziemi. Może zimnioki mu będą szybciej rosnąć. Mam taką nadzieję, że Ernie będzie zadowolony z naszej zdobyczy. No kurde. No dobra, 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 dobra. Tam jest wyjście do Ithan. Wejście do Ithan raczej. No to jest strażnik, stoi fajnie. Obserwuje, ogrzewa się przy ognisku. Niech sobie tam stoi. Ja mu nie będę przeszkadzał. Dobra, tutaj jakieś ludki stoją. Czemu nie? Mogą sobie stać. A tu jakiś mak, coś z makiną chyba gada. A tu jakiś QWERTY.pl, pol, tak? QWERTY pol, pal. Okej. Dobra, idziemy do naszego głuptaska. No nie, to kurde. Chciałem się zabrać Eder. Kurde. I idziemy do Erniego. Erni stać tutaj. Tutaj stać Erni. Erni być głupi. A zaraz coś sprawdzić, bo tutaj do eventu. No dalej jest to. Mogę tutaj wejść w ogóle jeszcze?
Ej, jest tam kto? Nie, nie mogę już tam wejść. To było do eventu ten Dzień Dziecka. Miałem zdobyć dla ciebie kryształ żywiołu ziemi. No. Ernie bardzo się niecierpliwi. Masz ten kryształ? Kryształ żywiołu ziemi, od którego kartofle rosną szybciej. Ernie go bardzo potrzebuje. Proszę, oto on, kryształ żywiołu ziemi. Uuu, jaki ładny kryształ ziemi. Ernie da go koło kartofli. To one rosną szybciej, przyjacielu. Ty weź teraz mój stary kryształ od kartofli. Ernie już go nie potrzebuje. Zwie się on chyba Opel albo Opal. Ernie nie zna się na kamieniach. Opel do kartofli się nie nadaje. Jak Ernie ułoży kryształ, to pogadamy jeszcze o kolejnym zadaniu. Mamy opal. Opel właściwie. Strażnik bramy miasta Ithan obiecał mi dać jedną ze swoich zbroi. Odbierz ją od niego i dostarcz do mnie. Ernie potrzebuje takiej zbroi, aby bronić kartofli przed złodziejami. Tak pamiętam, już raz broniłeś swoich kartofli, prawda? Tak, Ernie silny, Ernie jak wojownik, Ernie czeka tylko na zbroję. No idź już. Okej, Ernie, czekaj. Czekaj na tą zbrojkę. Dobra. To musimy ruszać do Ithan znowu. Ale dla Erniego mogę coś zrobić. O kurde. Dobra. Ithan. I idziemy do strażnika. To są strażnicy bramy? Nie, to są zwykli, czyli to są strażnicy bramy, a tutaj. No. To chyba ten. Czy to ty? Przysłał mi Ernie miasta Eder po zbroję dla niego. Tak, pamiętam, jest jeden mały problem. Zbroja jest trochę uszkodzona, trzeba ją naprawić. Mój przyjaciel Unil na pewno zajmie się tym. Jest kowalem. Oj, nie wiesz, gdzie jest Unil, kurde, tylko kupowałeś u niego. Okej, znowu ten problem się pojawił z znikającym internetem, ale dobra. Mamy tą uszkodzoną kolczugę, więc lecimy do Unila. Tak, chcę ten odcinek jak najszybciej nagrać, żeby znowu to się nie powtórzyło, bo już jestem dosyć wkurzony. Przynajmniej strażnik, tak, pokazuje ci tą zbroję, masz, co on pieprzył? No i czyżby powtórka? Okej, i teraz mamy wrócić i porozmawiać ze strażnikiem bram Wikan. Więc idziemy z naszą uszkodzoną kolczugą. Dobra, strażnik sobie tutaj stoi, a tutaj stoi Ines. Panie strażniku, jestem w sprawie tej zbroi, tak. Racja, ale co mam zrobić? Zanieść zbroję Erniemu. Aha, mam taką zbroję. A, bo on pewnie powiedział, że Erniemu to nie zrobi różnicy i taką zbroję mogę mu zanieść. Tak. Okej.
Dobra. No to wracamy do Erniego. Eder. To już chyba będzie ostatnie zadanie. Chyba że jeszcze coś nam Erni da. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Nie pamiętam już ten dokładnie, jakie zadania ten Erni nam dawał. Erni, chyba już mam dla ciebie tę zbroję. Chyba okrągłego kartofla. Hi, hi, hi. A zawsze chciał być rycerzem. Chyba okrągłego kartofla. Dobra, nagrodę chcę. Dobra, zrobiłem już, dostaliśmy worek kartofli, które mogę panu Erniemu oddać. Jestem w ogóle ciekawy, gdzie on te ziemniaki uprawia. Może w domu ma jakieś nielegalne w szafie uprawia ziemniaki, czy coś w tym stylu. No, nie tam w szafie. No, wiedziałem. W szafie. I tutaj chowa pod strachem na wróble, którego mogę zagadać. Ciągnę go za rękę. Kocham cię. Kocham cię. Okej. <laughs> Nie, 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 nie. Nie, ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę. Może nie wiem, Ernie się przebrał, chciał mnie nastraszyć. Dobra, jeszcze zrobimy sobie jeszcze jednego questa, którym będzie quest. M, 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 M. No kurde. No kurde, nie wiem, którego questa zrobić. Dobra, zrobimy tego. To będzie proste. Pomóż Edarowi udać się do... Nie udać się, tylko do tego. Zdobyć lutnię. Mamy iść do Huslina. Huslina zrobi lutnię i oddajemy ją temu Edarowi. Ithan. To idziemy do Huslina, a jeszcze zrobię... Widziałem to jeszcze dwa takie dosyć bardzo proste questy, które się robi chwilę. To jeszcze zrobię w tym odcinku i chyba skończymy ten odcinek. Aha, tak to jeszcze strażnik nam chce jakieś zadanko dać, ale my się nie damy. <laughs> Kurde. Dobra, tutaj mamy Huslina. Przysłał mnie Edar, tak. Gdzie mogą... To nie to. No bo jeszcze... Nie, to nie to. Uda się... A pomóż Edara, poproś Edgara o kilka desek na wykonanie lutni. No więc idziemy do Edgara. Dobrze, panie Edgarze. Okej, to jakiś 8. level łowca sobie idzie. Miałem włączoną zgodę na PvP.
Przysyła mnie Huslin. Przecież Edgar narąbie tego drewna. O kurde. Dzięki, ziomuś. Mamy dyski na lutnię, daję Huslinowi, a wykonał do ciebie lutnię. No to ja wracam do Huslina. Panie Huslinie. Panie Huslinie. Tu jest pan. Mroczny łowca David. Mam dla ciebie drewno, tak, okej, proszę bardzo. Co mamy zrobić? Uda się do Umbara, Stornik, pożykał kawałek metalu. Dobra, więc idziemy do Tornek jeszcze. Aha. No jak będę w Tornek, to od razu zrobię jeszcze jednego questa, bo to będzie tam Sorowa. Okej. Okay. Kusia. Ziomek GTW. R. Cox. Dobra. Tornek. Idziemy do Umbara najpierw. Czemu masz tego strefę? Nie, to nie to. Witaj, Huslin przysyła mnie. Dobrze, i teraz mogę iść do wozu i sobie... A, to jest wóz. Kiedyś był tutaj gdzieś. Jak jeszcze nie było tego alchemika toksyniusza. Dobra, próbujemy, aż się metal wyciągnie. Okej, mam metal. Kawałek metalu daję go Huslinowi, aby wykonał struny do lutni. Dobra, i teraz jeszcze wychodzimy tutaj. I idziemy sobie tutaj ubić te zjawy, bo mam jeszcze te zjawy nieubite. <laughs> Tak, on tutaj są też zjawy. Tutaj ubijemy. Tak, ubijam zjawy, jak fajnie. Walnę z agresywa. O ja 2K. A teraz jakiś kryty wejdzie. O, błysk. 1000. A ty ile dostaniesz? Z agresywa. O, co tak słabo? Nie starasz się. Suwiesku. Dobrze, jeszcze 5. To już na luzie sobie je pokonamy. Dobra, mam szczęście, że tutaj nikt nie patrzy, bo to trochę dziwnie by wyglądało, jak bije zjawy. Masz zagresywa. No, zagresywa. Okej, no więc bijmy te zjawy znowu. Dobra. Jeszcze dwie zjawki. Tutaj akurat są dwie. Okej. I tutaj z agresywa pocisnę. Bum. No 2500. Trochę ponad. Dobrze. Ciekawe, ile by było z dwuręki i za samą agresywa w ogóle na dwuręce.
Nie. A to chyba nawet lepiej. Bo i tak mam mało pancerza, jak no, nie mam tarczy. Więc chyba agresyw przy broni dwuręcznej to aż taki dobry pomysł nie jest, chociaż... Dobra. Do Ithana. A mogłem temu, bo quest, dobra, i tak bym się jeszcze oddać temu Edarowi tą lutnię, więc jeszcze do Tornek wrócę. Sfertox. Dobrze. To jest dom Huslinka. Idziemy do domu Huslinka. Panie Huslinie. Dobra. Huslin. Mam dla ciebie metal na struny. Dobra, dobra. Poczekaj, aż Huslin wykona lutnię. Tak jest gotowa, proszę. Masz, zapłacę cię. Otrzymałem jeden punkt honoru. Lutnia Edara. Nowa lutnia dla Edara. Ile mam w ogóle honoru? 1286, tak więc miło mi. Więc idziemy oddać lutnię. Chyba że mamy coś jeszcze zrobić. Gdzie nie. Zanieść Edarowi lutnię. Okej. Idziemy zanieść Edarowi lutnię. Jeszcze dokończę tego questa z tym tam, co miałem zabić tych nieumarłych zjawy Jastratusa. I koniec odcinka, bo nie chciałbym, żeby znowu mi internet padł, jakbym robił jeszcze jednego questa. Miałem zamiar jeszcze jednego zrobić, ale jednak nie. Nie zrobię, to będzie w innym odcinku. Dobra, panie Edarze. Mam dla ciebie nową lutnię, proszę bardzo, 14 eka, expa, skóra srebrnego bazyliszka. A proszę, niech ktoś sobie weźmie. Mi to się jakoś za bardzo nie przyda. Tak samo opal, a opal to już wyrzucę koło tego Gambera czy Grambera. Grambera. Dobrze, panie Gramberze. Proszę, ciesz się. Wyrzuć. Proszę bardzo, panie Gramberze. Okej, 4, 7, okej. I bukiet kwiatów. To też mogę wywalić. Proszę bardzo. Ciesz się. No i to tyle chyba było. No więc to by było na tyle z tego odcinka. No więc cześć i pa!